Dzień dobry. Skandaliczne, sekciarskie orzeczenie tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego o niekonstytucyjności dopuszczalności aborcji ze względów embriopatologicznych uczyniło problematykę moralności przerywania ciąży nadzwyczaj aktualną w naszym kraju. Fakt ten znalazł odzwierciedlenie także na moim kanale w postaci zwiększonego zainteresowania widzów materiałem poświęconym argumentom pani Thomson. Argumentom na rzecz dopuszczalności aborcji, odwołującym się do analogii z nieprzytomnym i wymagającym pomocy skrzypkiem podłączonym do naszego organizmu. Z tych też względów postanowiłem zmodyfikować plan nagrań i opublikować dziś film ponownie traktujący o problemie przerywania ciąży. W materiale tym zajmę się jednym z bardziej popularnych zarzutów formułowanych pod adresem wywodów Thomson, czyli zarzutem z odpowiedzialności. Zarzut ten pobrzmiewał również w niektórych polemicznych komentarzach pod moim materiałem. Na zarzut ten przekonująco odpowiedział David Boonin i to jego argumentację dziś Państwu przybliżę. Na wstępie przypomnijmy, że intencją Thomson było wykazanie, że aborcja jest moralnie dopuszczalna, nawet jeśli przyjmiemy, że płód jest osobą, a więc przyjmiemy coś, za czym w zasadzie nie przemawiają żadne mocne racje. Na tle tego założenia zarzut z odpowiedzialności stosuje się do wszystkich tych stanowisk, które opowiadają się za dopuszczalnością aborcji w sytuacji, w której ciąża jest niezamierzonym, lecz w pewnym zakresie możliwym do przewidzenia skutkiem dobrowolnej aktywności seksualnej. Zarzut ten głosi, że sytuacja kobiety jest analogiczna do sytuacji kogoś, nazwijmy go Janem, kogo dobrowolne działania prowadzą w sposób niezamierzony, lecz dający się przewidzieć, do wypadku. Do wypadku, na skutek którego niewinna osoba, powiedzmy Piotr, potrzebuje pomocy. Czyż na Janie, jako na sprawcy wypadku, nie spoczywa obowiązek udzielenia pomocy Piotrowi? Jesteśmy przekonani, że tak właśnie jest, a sądem kluczowym dla uzasadnienia tego przekonania jest okres konfaktyczny w stylu gdyby nie dobrowolne działanie Jana przedsięwzięte w opisanych warunkach, to Piotr nie potrzebowałby żadnej pomocy. Odpowiadając na streszczony zarzut, dokonajmy doprecyzowania przytoczonego okresu warunkowego. Otóż ściśle rzecz biorąc chodzi o to, że gdyby nie dobrowolne działanie Jana, to Piotr żyłby, ale nie potrzebowałby żadnej pomocy. Zwolennik aborcji wcale nie musi kwestionować, że jeśli ten okres jest prawdą, to obowiązek pomocy rzeczywiście spoczywa na Janie.
Wskazuje natomiast, że analogiczny okres nie jest prawdziwy w kontekście aborcji, gdyż gdyby nie dobrowolne działanie kobiety, to płód by w ogóle nie istniał i to z tego względu nie potrzebowałby żadnej pomocy. Prawdziwość takiego okresu nie wystarcza jednak, by stwierdzić, że pojawia się tutaj obowiązek pomocy. Zatem odpowiedzialność za istnienie osoby potrzebującej pomocy nie wystarcza do istnienia obowiązku pomocy. Wystarczająca dla takiego obowiązku jest co najwyżej odpowiedzialność za to, że ktoś, kto i tak by żył, potrzebuje pomocy. Jednak przeciwnik aborcji może nie bez podstaw kwestionować istotność prowadzonego rozróżnienia i twierdzić, że to na zwolenniku aborcji spoczywa ciężar wykazania, że w kontekście obowiązku pomocy istnieje istotna różnica między odpowiedzialnością za istnienie osoby potrzebującej, a odpowiedzialnością za istnienie potrzeby pomocy ze strony osoby już istniejącej. Wydaje się, że zwolennik aborcji może temu wyzwaniu sprostać. Wyobraźmy sobie sytuację, w której mamy zamiar oddać się jakiejś przyjemnej aktywności, ale zarazem liczymy się z ryzykiem, że następstwem tej aktywności będzie uwolnienie pewnego gazu, który przedłuży o kilka miesięcy życie pewnego nieprzytomnego skrzypka. Bez tego gazu skrzypek umrze już teraz. Jeśli jednak gaz przedłuży mu życie, to otworzy się możliwość jego uratowania. Skrzypek będzie mógł odzyskać przytomność i żyć, ale tylko jeśli wcześniej podłączymy go na dziewięć miesięcy do naszych nerek. Załóżmy teraz, że gaz rzeczywiście się uwolnił, skrzypek nie zmarł, lecz zyskał kilka miesięcy nieprzytomnej egzystencji. Czy mamy obowiązek użyczyć mu swoich nerek na kolejne dziewięć miesięcy, by przywrócić go do normalnego funkcjonowania? W tym przypadku nie jest prawdą, że gdybyśmy nie oddali się naszym przyjemnościom, to skrzypek nadal by istniał, ale nie potrzebowałby od nas żadnej pomocy. Nie jest zatem prawdą to, co jest prawdą w paradygmatycznych przypadkach, w których posiadamy obowiązki pomocy tym, których dotknęły niezamierzone, ale możliwe do przewidzenia konsekwencje naszych działań. Jest to natomiast sytuacja drugiego typu. Gdybyśmy nie oddali się naszym przyjemnościom, to żadnego skrzypka już by nie było i w rezultacie nie byłoby osoby potrzebującej naszej pomocy. Jednocześnie twierdzenie, że w opisanej sytuacji mamy moralny obowiązek użyczenia skrzypkowi swoich nerek ze względów istotnych z perspektywy zarzutu odpowiedzialności, jest skrajnie niewiarygodne.
To zaś wskazywałoby na istnienie poszukiwanej różnicy, to znaczy różnicy istotnej dla atrybucji obowiązków moralnych, różnicy między sytuacjami, w których osoba istniejąca niezależnie od naszego konkretnego działania potrzebuje naszej pomocy na skutek tego działania, a sytuacjami, w których osoba potrzebuje naszej pomocy na skutek tego naszego działania, bez którego w ogóle by nie istniała. Zauważmy, że w opisanym przypadku nie mogliśmy zrobić nic, co wydłużyłoby życie skrzypka i zarazem sprawiło, że nie potrzebowałby on naszych nerek. Jest również prawdą, że przedłużając mu życie, lecz nie udzielając dalszej pomocy, nie sprawiamy, że ma on się gorzej niż w sytuacji, w której nie wydłużylibyśmy okresu jego życia w stanie nieświadomości. Tak samo jest w przypadku aborcji. Kobieta nie może zrobić nic, by jej dziecko przeżyło, lecz nie potrzebowało podłączenia do jej ustroju. A poczęcie, po którym następuje aborcja, nie jest stanem rzeczy, w którym płód ma się w jakimkolwiek dobrym sensie gorzej, niż miałby się, gdyby w ogóle nie został poczęty. Być może przeciwnik aborcji chciałby argumentować, że posiadamy obowiązek pomocy skrzypkowi z innych racji niż analizowany, na przykład z uwagi na jakąś zasadę świętości życia. Kłopot w tym, że nie o tym teraz dyskutujemy. Obecnie interesuje nas jedynie odparcie zarzutu z odpowiedzialności. Jeśli zarzut ten miałby być słuszny, to w nakreślonej sytuacji zwolennik stanowiska pro-life musi twierdzić, że posiadamy obowiązek pomocy skrzypkowi już dlatego, że fakt, iż skrzypek potrzebuje naszej pomocy, jest niezamierzoną, lecz był przewidywalną konsekwencją naszego dobrowolnego działania. Na koniec usuńmy grożące nieporozumienie. Rozważmy standardowe okoliczności, w których jednoroczne dziecko potrzebuje do przetrwania pomocy ze strony swojej matki. Czyż matka nie ma obowiązku pomocy, mimo że przecież dziecko nie istniałoby, gdyby nie jej dobrowolne działania? Odpowiedź jest jasna. Matka taki obowiązek posiada, tyle że nie dlatego, że gdyby nie jej aktywność seksualna, to nie istniałaby ta oto istota potrzebująca jej pomocy. Matka posiada ten obowiązek z uwagi na to, że dobrowolnie przyjęła go na siebie, gdy podjęła dobrowolną decyzję o urodzeniu dziecka i roztoczeniu nad nim opieki. W kontekście, w którym ciąża jest ciążą niechcianą, nie ma niczego, co można byłoby zinterpretować jako dobrowolne przyjęcie na siebie zobowiązania do pomocy i opieki. Dobrowolna jest jedynie aktywność, której niezamierzonym skutkiem jest zaistnienie przy przyjętym założeniu osoby potrzebującej pomocy.
Ale sama ta okoliczność, jak widzieliśmy, nie jest wystarczająca dla istnienia obowiązku udzielenia takiej pomocy.